Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Mario Forever. Dzisiaj czeka nas świat trzeci i czwarty. No i cóż, zabieramy się za robotę, nie będę niepotrzebnie mówił. Świat trzeci, mapa pierwsza. Z tym światem chyba mam najwięcej problemów, znaczy pamiętam, że miałem najwięcej problemów, ponieważ tu jest taka dziwna trampolina. Nie wiem, albo ja to jakiś jestem dziwny, albo ta trampolina. Ja nie umiem się normalnie z niej wybić. Strasznie jest ciężko, przynajmniej mi. No nie wierzę. Za pierwszym razem. Jednak cuda istnieją. A już wątpiłem. Jep, jep. Alright. O, tego nigdy nie lubię, tych żółwi ninja. Ale już się ich pozbyłem. Życie. Życie, życie jest nowelą. 10 tysięcy. Ładnie. Czas. Mapa druga. Wchodzę do podziemi. Welcome underground. O ja cię nie lubię tego. Ale nie ma co wybrzydzać, trzeba przechodzić. Nie ma lipy. Nie lubię tych buraków, ale lepsze to niż nic. Pięknie. Jeszcze piękniej. I... O nie. Co się będę czaił.
Ja wiem, że ta gra może nie jest dla was trudna. No ale nie wiem, może to ja jestem jakiś taki no skill, nie umiem grać i ten, ale wydaje mi się, że nie jest taka prosta ta gra. Trzeba trochę czasu na nią poświęcić. Nieważne, jakim jest się graczem. No chyba, że ktoś naprawdę wymiata. Osobiście pamiętam, grałem kiedyś 7 lat temu. Doszedłem do 8 poziomu i to jest bodajże ostatni. Do ostatniej mapki i niestety ostatniej mapki nigdy nie przeszedłem, a próbowałem pewnie, nie wiem, ze 100 razy. Może nawet więcej. Może tym razem się uda. Bogaty w nowe doświadczenia. Ruszam na podbój Mario. Co to za gwiazdy? Szczęśliwy park. No nie, jak ja tego nie lubię. Oj, oj, się zapędziłem. Brr. No i następny poziom, następna mapka. O ja już wiem, co mnie czeka. O ja, tu będzie tak ciemno. Pamiętam zawsze, miałem stary... Kurde. Miałem stary monitor. Zawsze jak tu wchodziłem, to sobie <laughs> rozjaśniałem monitor. Po prostu było tak ciemno, że nie było nic widać. Musiałem sobie rozjaśniać monitor. No. Jasność po prostu musiałem zwiększyć, zmniejszyć. No ja cię. To było dobre.
Wiem, że pędzę jak harpaga, no ale tak lubię. Inaczej mi się... Nie, że nudno gra, tylko... Nie jestem cierpliwy po prostu. Wolę szybko przejść, niż się tak z tym ciaćkać. Cackać. No i ja cię. Ale urwał. Coś mi się wydaje, że... Coś mi się wydaje, że nie przejdę tego. Obym przeszedł, bo nie chce mi się nagrywać następnego filmiku jeszcze raz tym samym. Może po prostu zwolnię. Na spokojnie, może lepiej mi pójdzie, ale mi się nie chce. Kurde, się przestraszyłem. No nie no. Teraz to już sobie mogę pomarzyć o tym, żeby to przejść. Ja! Ostatnie życie. I to stąd. Spadaj, spadaj. Wow. Oszukać przeznaczenie 6. Woli się rozjaśnia. Kulki. Jest. No to myślę, że to raczej pójdzie szybko i bezboleśnie. Nie ucierpią na tym niewinne zwierzęta. Co ja pierniczę w ogóle. Zmęczenie już się daje we znaki, jak widać. No. No, yeah. Tu, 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 tu. Czwarty pewnie pójdzie mi gorzej, ponieważ mam tylko jedno życie. Więc na bank się gdzieś skuję.
O, odleciał tym razem. Czwarte. Nienawidzę tego świata. Dobrze go nie pamiętam, ale coś tam kojarzę. Tak. O właśnie. O, życie. Yeah. Kurczę, muszę to zabić zaraz. Rzucę jakimiś. Alright. O, tu lepiej nie wpaść, bo już będzie przesrane. Koniec. No, nawet szybko poszło, nie spodziewałem się, że tak szybko pójdzie. <laughs> O nie, to jest taka głupia mapa, trzeba czekać. Nie lubię. O, życie. A tam jest więcej żyć, zapomniałem. No już z zerowego życia zrobiły się 3. Więc jest nieźle. A jak dobrze pójdzie, to może się nie skuje. No. Buraka sobie wezmę. Oj, jak to się długo robi. Masakra. No to lepiej nie używać tego buraka, bo taki będzie skutek. Można się szybko skuć. Dobra, nie będę nabijał kasy, bo to nie to jest najważniejsze. Trzeba to po prostu przejść.
Chmurki. No już powoli się zbliża do końca, mi się wydaje. Zbliżamy się do końca. Czas najwyższy. A nie, jeszcze nie. Zaskoczyło mnie teraz. Oni chcą, żebym się jeszcze pomęczył, oczywiście. No. Oj, chyba będzie meta. A jak meta? 200. Dobra, i 200. Chciałem to jak najszybciej skończyć. Jest dobrze, bo się jeszcze nie skułem. Ale żebym nie wykrakał, bo ta mapa jest przerąbana, że się tak wyrażę. O jać. Skaczę na bungee bez bungee. No nie, po co ja to zrobiłem? Tak to jest, jak się nie myśli. Przecież tu są mi potrzebne kulki. No nie. No, jeszcze lepiej. Super po prostu. O. Jak ja to przejdę, to będzie cud. Naprawdę. O, chyba cuda istnieją. Się zdarzają. Jednak się nie zdarzają. A byłem już przed samą metą. A dobrze, że nie od początku, a to jest light. Bo już myślałem, że od początku będę musiał.
No i ja, i znowu, no widzicie, jak to jest? A to przez własną nieostrożność po prostu, bo się śpieszę i tak to wychodzi. Teraz pewnie tu się skuje jak zwykle gdzieś. A może nie? Jest. Nie odzywałem się, bo już myślałem, że znowu spadnę. Ale jednak dobrnąłem do zamku. Teraz najtrudniejsze będzie. Z tego co pamiętam. Gwiazdka. O kurczę. Dawaj, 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 dawaj. Niezbyt przyjemny świat. Zwłaszcza dla takiego małego knypka. Co innego jakbym miał jeszcze jedno życie. Kurczę. Zapomniałem, że to takie trudne. Ale jeszcze kulki by się przydały. Nie ma kulek? Nie ma kulek? Zawsze były. Nie, to jest niemożliwe, żebym ja to teraz przeszedł. Może jednak. Nie można się poddawać. O. Zaczynam dobrze, ale jak skończę? Potrójna faza. Masakra. To było straszne. O, jeszcze czas mi się kończy, jeszcze lepiej. Nie. Nie dam się. Nie, nie. Nie ze mną te numery.
Jeszcze dwa razy. Muszę się pośpieszyć. Jeszcze raz. Jest. No. I w taki oto sposób zakończyłem świat czwarty. Co więcej mogę powiedzieć? Zapraszam do subskrybowania, komentowania, oceniania naszego kanału, naszych filmików. No i czekajcie na następną część. Myślę, że pojawi się wkrótce. Do usłyszenia, cześć.